Barwny korowód, który przeszedł ulicami miasta, rozpoczął 22. Krośnieńskie Juwenalia. Studenci wyruszyli sprzed Kampusu Humanistycznego Karpackiej Państwowej Uczelni w kierunku ulicy Ordynackiej. Przeszli m.in. ulicami Czajkowskiego i Piłsudskiego. Na krośnieńskim rynku prezydent Krosna Piotr Przytocki przekazał przewodniczącej Rady Samorządu Studenckiego symboliczne klucze do bram miasta.
To są symboliczne klucze na czas juwenaliów, święta igrzysk studenckich. Zawsze tak się robi. Wierzę, że studenci odpowiednio wykorzystają ten czas na wspaniałe zabawy. Włączą się, myślę, również i mieszkańcy naszego miasta, bo takie święto zdarza się rzadko, a ostatnio w ogóle mieliśmy czas pandemii.
Bardzo ważna uroczystość, tym bardziej, że odbywająca się po dwuletniej przerwie. Podchodziliśmy do obawy do tej organizacji, ale cieszymy się, że studenci również spragnieni spotkania, spragnieni zabawy, przybyli licznie i manifestują swoją radość, swoje zadowolenie. Oczywiście trochę obaw przed sesją, ale teraz to jest ten moment, kiedy rzeczywiście mogą się świetnie bawić. Zaplanowali doskonałe zespoły i tutaj zaprezentowali się mieszkańcom Krosna naprawdę znakomicie uśmiechnięci, ale także pokazali to, co realizują w ramach kół naukowych, rozmaite pojazdy, przebrania, fantazja, także cieszymy się bardzo. Pragnę powiedzieć, dopowiedzieć, że w pochodzie uczestniczył pierwszy quad, który studenci mechaniki, automatyki i robotyki sami zaprojektowali.
Inaugurując tegoroczne krośnieńskie Juwenalia, studenci, przedstawiciele władz uczelni oraz zaproszeni goście zatańczyli na płycie rynku poloneza. W sumie w tym roku w Krośnie świętuje około 2000 studentów.
Dla mnie te dni będą wyglądać na takim trochę odluźnieniu się od sesji, która niestety już za tydzień. Ale miejmy nadzieję, że będzie dobra sesja i że będziemy się tu dobrze bawić, że pogoda nam tego nie zepsuje.
Liczę na dużo zabawy.
Przede wszystkim na zabawie ze znajomymi, prawda? Jednak te 2 lat nie było bez juwenali, także na zabawie.
Spędzę czas z znajomymi. Myślę, że to będzie świetna zabawa, będziemy się dobrze bawić.
Oczywiście z moimi dziewczynami, bawić się, tańczyć. Jak najlepiej.
Impreza potrwa do piątku, 3 czerwca.